Cześć! Z tej strony Dominika i witam Was na kanale Konesso kropka p l. W dzisiejszym filmie będę miała przyjemność zaprezentować Wam ekspres do kawy marki Miele, a konkretnie model Miele C M sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt Silver Edition. Można go również znaleźć, e, w klasycznych kolorach białym oraz czarnym. To sprzęt o eleganckim i minimalistycznym wyglądzie, a dopełnieniem jego świetnej stylizacji jest panel dotykowy z wyświetlaczem Direct Sensor. Ekspres wyposażony jest w pojemnik na wodę o pojemności jeden i osiem litra, pojemnik na kawę ziarnistą, który pomieści trzysta gramów kawy, pojemnik na kawę mieloną, do którego można wsypać maksymalnie jedną miarkę zmielonej kawy, a także wyjmowaną jednostkę zaparzania, która znajduje się z boku ekspresu. Najważniejsze funkcje, jakie posiada ten ekspres, to przede wszystkim AromaticSystem. Jest to system, który zapewnia nam perfekcyjne rezultaty, a także intensywnie aromatyczną kawę w naszej filiżance. Funkcja One Touch for Two pozwala na przygotowanie dwóch kaw jednocześnie. Ekspres ma regulowaną wylewkę do czternastu centymetrów, pod którą zmieści się wysoka szklanka, na przykład do kawy latte. W przypadku funkcji One Touch for Two kawa namielana jest dwa razy. A funkcja ekspercka umożliwia nam programowanie kawy w czasie rzeczywistym. W zależności od naszego gustu możemy indywidualnie zaprogramować takie parametry jak ilość napoju, mielona ilość kawy, temperaturę zaparzania, zaparzanie wstępne. Zaparzanie wstępne jest fantastyczną funkcją, to nic innego jak nawilżanie kawy pod niskim ciśnieniem i tym samym przygotowanie jej do właściwej ekstrakcji. Przekłada się to na jeszcze lepszy smak kawy. A teraz wróćmy do ilości napoju.
Po przyciśnięciu przycisku OK kawa przestanie się parzyć, a ekspres zapamięta nasze ustawienia do kolejnego przygotowania kawy. W ekspresie możemy również utworzyć cztery profile użytkownika, a w każdym z nich będą zapisane wcześniej parametry naszej kawy. Dla osób, które wolą intensywniejszą kawę, świetnie sprawdzi się funkcja Double Shot, która umożliwia przygotowanie kawy z podwójnej ilości. Kolejna funkcja świetnie sprawdzi się, kiedy mamy dużo gości, ponieważ ekspres jest w stanie przygotować dzbanek kawy nawet z ośmiu porcji. Szeroki wybór specjałów sprawia, że każdy znajdzie coś dla siebie. Oprócz opcji dla smakoszy kawy możemy również przygotować wodę o odpowiedniej temperaturze dla herbaty zielonej, czarnej, białej, owocowej, ziołowej i japońskiej. Urządzenie można także sterować za pomocą aplikacji w telefonie. Blokada uruchomienia chroni dzieci na przykład przed poparzeniem się. Urządzenie jest bardzo proste w obsłudze, jak i w czyszczeniu. Wiele komponentów ekspresu do kawy, na przykład zbiornik na wodę albo zbiornik na resztki, można spokojnie umyć w zmywarce do naczyń. Podsumowując, ekspres Miele sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt będzie świetnym wyborem do użytku domowego. Pamiętajcie, że przed zakupem ekspresu do kawy możecie do nas napisać albo zadzwonić, a my bardzo chętnie pomożemy Wam w wyborze odpowiedniego urządzenia dla Was. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne filmy kanału Konesso.